I ten szyderczy uśmiech tego górnika. Idźcie na skazanie, tutaj zamkniemy was i nigdy nie wyjdziecie. Ha, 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 ha. Dzisiaj jedziemy do kopalni złota. Gdzie? W Złotym Stoku. To jest niedaleko Kłodzka. No i zaparkowaliśmy. Na wprost jakiegoś wejścia gdzieś tam do góry. Zobaczymy, może później pójdziemy. A na razie cały parking zawalony, nie ma gdzie stanąć w ogóle, masakra. Dobra, samochód zaparkowany. A tu jakaś 300 przy okazji stoi. Materiału mam sporo, więc podzieliłem go na dwie części. W dzisiejszej zapraszam Was do wspólnego zwiedzania skansenu oraz małej kopalni w Złotym Stoku. Kopalnia Złota Złoty Stok. W kopalni panuje stała temperatura 8 stopni. Dzieci i zwierzęta pozostawiane bez opieki oddajemy do cyrku. Ups. Jest to jakiś pomysł. Co my tu mamy? Kopalnię złota. Starą jakąś kruszarnię. Złoty jar gdzieś tam u góry. Sztolnia Ochrowa. Średniowieczna osada górnicza. Tam idziemy zobaczyć starą osadę, a później wejdziemy do sztolni Ochrowa.
Tu wszyscy robią kroczek od studni do tyłu. Ale
Tak zwane koło deptakowe. Tu na rysunku widzimy pod ziemią małe koło, a tutaj jest duże koło. Wrzucali tutaj konia, ludzi, cokolwiek co napędzało, tak jak chomik w klatce. No i tędy wyciągali wodę z podziemi do góry. Taki bajer. Znalazłeś coś? Szukamy małych, błyszczących się drobinek, którymi musimy się podzielić pół na pół z przewodnikiem. Dobra, jedziemy dalej. Tu jest coś błyszczącego. Złoto? O.
Te błyszczą. No w wodzie błyszczą.
Ja już mam 4.
Trzymaj, tu też tam coś błyszczy. Tak masz? Nie wiem.
No to też.
Szukamy dalej. Gorączka złota. Wszyscy już poszli, a ten jeszcze szuka. Niestety nie udało nam się nic znaleźć. A teraz podziwiamy replikę maszyny oblężniczej projektu Leonardo da Vinci. W skansenie możemy zobaczyć, w jaki sposób pracowali górnicy, jak żyli, jak radzili sobie z codziennymi problemami. Ciekawą atrakcją jest gabinet strachu. Nie będę pokazywał wszystkiego, tak że jeśli ktoś z Was jeszcze tu nie był, będzie miał jeszcze wiele niespodzianek. To jest to miejsce, gdzie czerpali wodę. Tam do góry gdzieś, tam jest to koło, o. Co tu jeszcze ciekawego? Poza tymi lampami i wyskakującymi ze ściany duchami.
Nie, ja zamykam drzwi i wychodzę.
To jest duch kopalni.
Ja nie mogę iść. Chyba ja też.
Czekajcie, bo tu ciemno się zrobiło jak w stole. Ło. A to, co się działo w chacie kata, zostało w chacie kata.
A jest to takie moje małe, średniowieczne spa.
Całkiem ostry, tylko trochę przyrdzewiały.
Uwaga, na kamerę. I jeszcze ostatni raz najmocniej.
Pokaż, co tam wystukałeś.
To się nie do końca dobiło, ale jest.
No.
No i z tyłu jest kat.
I z tyłu jest kat. Bardzo ładnie. Kolejnym punktem w mojej wycieczce jest kopalnia Ochrowa, w której znajduje się również źródło wody bogatej w arsen i żelazo. Jest to bardzo mała kopalnia, ma zaledwie kilkaset metrów długości. Górnicy pracowali tutaj ręcznie, początkowo krusząc skały za pomocą kilofów. A, tu palili ognisko, żeby skały kruszyć. W sensie skały się rozgrzewały i pękały. A później poprzez rozpalanie ognisk i wielodniowe podgrzewanie skał, kamieni do dużych temperatur, tak aby skała rozszerzyła się i wreszcie pękała. Kopalnia nie jest duża. Ile to ma? 130 metrów? No może tam schodzili na dół i też coś wydobywali. Ło! A, to już wiem, po co są kaski.
To tak trudno.
Wstęp wzbroniony. Tam jest jakiś zalany korytarz.
Aż się przelewa.
O.
Co to jakaś alga?
Nie wiem.
Wodorost. Nie wypluwa. Może już
Uwaga, woda. Wychodzimy? Wychodzimy już, nie? Bo wyjście nie jest łatwe. Łańcuchy.
Ja nie wiem, czy ja się spalona na to przejdę.
Łańcuchy i wspinamy się. No i wyszliśmy takim wyjściem w środku lasu. A tutaj Niemcy mieli zrobić pijalnię wód leczniczych. Z tej wody, która wypływa tym korytarzem, który tam na końcu widzieliśmy. Że to podobno jakieś właściwości lecznicze. Wygładza kalogen, zmarszczki prostuje, leczy wrzody. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym zwiedzimy główną kopalnię złota. Zobaczymy, ile tam tego złota jest i czy da się coś wynieść. Gdyby ktoś z Was chciał wesprzeć mój kanał, na dole po prawej stronie znajduje się przycisk Wesprzyj, tam można wpłacać jakieś pieniążki na kawę. Będę bardzo wdzięczny, mam nadzieję, że to pomoże w moim rozwoju oraz w rozwoju mojego sprzętu. A na chwilę obecną ja Wam dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia, cześć.